Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Prorektor do spraw studenckich, profesor Wojciech Strzyżewski jest naszym gościem.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Profesor w studio, to będziemy rozmawiać o rekrutacji. Ponad 60 kierunków na 12 wydziałach. Oferta na papierze wygląda rewelacyjnie. Pytanie, jak będzie z naborem, jak będzie z grupą studentów, którzy mają szansę studiować na Uniwersytecie Zielonogórskim.
Myślę, że w tym roku, zresztą jak podobnie w ostatnich latach, studentów stacjonarnych mamy, powiem, konstans, czyli określoną liczbę, która oscyluje w granicach tych nowo przyjętych, w granicach 3 do 4 tysięcy. Od lat spada nieco liczba studentów niestacjonarnych, no ale tak, ale to zresztą działamy niejako też w nowej rzeczywistości, bo zgodnie z nowym rozporządzeniem pana ministra w tej chwili dotacja dla uczelni nie jest uzależniona od liczby studentów, tylko od takiego już legendarnego, można powiedzieć, przelicznika liczby studentów na jednego wykładowcę, czyli tym wzorcem idealnym jest 13 studentów na jednego pracownika.
Ale to się dzieje w całej Polsce.
Według ostatnich danych Uniwersytet Zielonogórski ma ten przelicznik w wysokości 12,9, czyli <laughs> właściwie idealny.
A, to rewelacja. Blisko ideału. No, można byłoby zaryzykować stwierdzenie, że dla studentów to wyjątkowo komfortowa sytuacja, kiedy mają mniejsze grupy, tak? Pewnie dzięki temu plan zajęć jest też inaczej trochę konstruowany. Te zajęcia nie muszą się odbywać gdzieś bardzo późnym popołudniem.
No takie było też zamierzenie, tak, takie też było zamierzenie ministerstwa, żeby właśnie ta dostępność do profesorów, do wykładowców była większa w przypadku studentów. Drugi taki element, który o tym decydował, no też jest bardzo ważny. Wszystkie uczelnie mają kierunki tak zwane masowe, gdzie jest bardzo duża liczba studentów. U nas to są prawo, psychologia, ale no, lekarski jest limitowany, w związku z tym no, na pewno chcielibyśmy więcej, ale to ministerstwo określa limity.
Medycyna pewnie.
Natomiast są też takie kierunki
Niszowe, nazwijmy to.
niszowe to może nie, ale takie, bez których uniwersytet nie może funkcjonować, jak filozofia, jak fizyka, gdzie tych studentów jest mniej.
Naturalnie.
I summa summarum, gdy zbierzemy te masowe kierunki i kierunki te właśnie takie klasyczne, uniwersyteckie, no to ten przelicznik wypada korzystnie dla naszych uczelni.
Dużo się mówi o tym, że kierunki techniczne to przyszłość, zresztą świetne kierunki techniczne na wydziałach na Uniwersytecie Zielonogórskim. Absolwenci zazwyczaj nie mają problemu z pracą, ale jeśli spojrzeć na to, co dzieje się w tej chwili z naborem do szkół średnich, to okazuje się, że młodzież już niekoniecznie do techników chce. Systematycznie spada liczba osób przyjmowanych do techników. Licea na mniej więcej tym samym poziomie, ale technika no, nie wypadają najlepiej. A potem, jak twierdzą sami wykładowcy, zdarza się, że po ogólniaku mają nieco gorzej czasami przygotowanych ludzi, którzy chcą studiować na kierunkach ścisłych czy technicznych.
No, że ja bym nie ogólniał, że źle przygotowanych, gorzej przygotowanych, bo to Dochodzimy do odwiecznego zagadnienia, że za naszych czasów to było lepiej albo lepsza młodzież, więc tutaj nie ma co dyskutować. Rzeczywiście od iluś już lat te szkoły zawodowe, szkoły średnie, techniczne, no cieszą się mniejszym zainteresowaniem, bo kandydaci wychodzą, czy uczniowie wychodzą z założenia, że lepiej skończyć ogólniak i potem na studiach uzyskać jakieś kwalifikacje zawodowe, co po części jest prawdą, bo rzeczywiście na kierunkach technicznych w tej chwili mamy niewątpliwie rynek pracownika i firmy, które do nas się zgłaszają, a zgłaszają się bardzo często, no, na pniu chciałyby wziąć każdą liczbę absolwentów, zwłaszcza kierunków technicznych. No, wspomniana informatyka, no to jest na pewno.
No ale mamy świetne firmy, nawet tutaj zielonogórskie, które jakby wchodzą w taką ścisłą współpracę z Uniwersytetem Zielonogórskim, ba nawet fundują pracownie bardzo specyficzne po to, aby przygotowywać sobie ewentualną kadrę pracowniczą.
Tak. Tak, to na pewno stajemy się swego rodzaju, może jeszcze nie zagłębiem, ale takim liczącym się ośrodkiem tych usług IT, branży informatycznej. Nasi absolwenci dominują w tych firmach, które funkcjonują na rynku zielonogórskim, co należy oczywiście przyjąć z zadowoleniem, no bo tak jest między innymi zadanie uczelni, żeby przygotowywać pracowników dla rynku pracy lokalnego.
Naturalnie.
No więc myślę, że na pewno oprócz informatyków również inżynierowie, mechanicy, budowlańcy na pewno znajdują tutaj jeszcze w trakcie studiów zatrudnienie.
Zresztą bardzo często ci młodzi ludzie decydują się na to, żeby już w czasie studiów, czerpiąc wiedzę, myślą o tym, jak założyć biznes. No można by wymieniać przykładów kilka przynajmniej potężnych firm w tej chwili o światowym zasięgu, które no, wykształciły się czy urodziły się w głowach studentów uniwersytetu, czy wcześniej WSI na przykład.
Tak, no to mnie wyjątkowo cieszy. To znaczy nawet wczoraj na koncercie, zresztą bachanaliowym, miałem okazję porozmawiać z jednym z naszych absolwentów, który zakłada taki startup, no, liczy na obroty dość duże w branży oczywiście e-commerce, będzie to sprzedaż przez internet różnego rodzaju towarów i usług. Myślę, że takie pomysły na pewno, zresztą zachęcałbym studentów, bo warto spróbować na tym rynku internetowym jest, no właśnie każdy może niszę sobie znaleźć.
No on jest bardzo pojemny, co do tego nie ma wątpliwości, a są inkubatory przedsiębiorczości, z których mogą korzystać na uniwersytecie studenci, już ci, którzy myślą o tym, jak rzeczywiście wejść w ten biznes, stawiać w nim pierwsze kroki, a potem rozwijać się bardzo mocno, bo przykłady, jak mówiłem, są.
Tak, no to
I to nie tylko na rynku naszym lokalnym, ale na rynkach zagranicznych, co jest pewnie bardzo atrakcyjne.
tak.
Historyczną mamy rekrutację w tym roku, w pewnym sensie historyczną, bo odbywa się ona dwutorowo, ale będzie dotyczyła za moment jednego organizmu uczelnianego. Nabór oczywiście ma Uniwersytet Zielonogórski, prowadzi rekrutację, rekrutację prowadzi Państwowa Wyższa Szkoła w Sulechowie, a od września Będzie to jeden organizm z wydziałem zamiejscowym tak zwanym.
Tak, to wczoraj była konferencja prasowa wspólnie z panem prorektorem Pryputniewiczem z PWSZ w Sulechowie. Przedstawialiśmy w skrócie oczywiście ofertę. No bardzo mnie to cieszy, że akurat PWSZ Sulechów ma takie kierunki studiów, bo to jest niejako, właśnie, to jest niejako uzupełnienie tej oferty w kierunku, nazwałbym to rolnym, ogrodniczym.
No nie pokrywają się te kierunki w żaden sposób. Oczywiście.
Czegoś takiego na uniwersytecie nie mamy i myślę, że na pewno będzie to z korzyścią dla obu uczelni.
No Sulechów ma świetną bazę dydaktyczną, to też trzeba wspomnieć.
Tak, no oczywiście, no wspomnę laboratoria w Kalsku, czy no chociażby winnicę olbrzymią.
Tak.
To jest ta największa winnica w Polsce, to jest de facto no, przynależna do Sulechowa.
A tak na dobrą sprawę, pamiętam jak mówił jeszcze o tym jakiś czas temu na konferencji jednej z pierwszych, kiedy panowie rektorzy spotykali się i mówili o połączeniu, że ono właściwie jest już przesądzone. Profesor Marian Miłek mówił wtedy, że za moment, w 10 minut będzie można dojechać do Sulechowa, więc właściwie taki czas będą potrzebowali studenci, jak mniej więcej przemieszczenie się w Zielonej Górze z kampusu A do B, żeby dojechać do Sulechowa.
To na pewno, no mam nadzieję, że w terminach zostaną <laughs> ukończone prace przy S3 i to rzeczywiście w ten czas nie będzie żadnego problemu. Ja myślę, że uczelnia w przyszłości również pomyśli być może o jakimś połączeniu od kampusu, tak jest, od kampusu A czy B do kampusu sulechowskiego.
Wewnątrz uczelnianym. No, w niektórych miastach rzeczywiście funkcjonują takie student busy. No i jest to rozwiązanie, które się sprawdza, chociaż nie da się też ukryć i widać to po parkingach przy uczelni, że coraz więcej studentów jednak porusza się własnym samochodem. Pewnie pan pamięta, jak te parkingi świeciły pustkami lata temu.
Przy parkingach, tak, parkingi przy uczelniach, tak, proszę zwrócić uwagę na parkingi przy akademikach również, gdzie no, wieczorem znaleźć miejsce do parkowania to graniczy z cudem.
Tak, tak. No takich czasów też dożyliśmy, że właściwie na samochód może sobie każdy pozwolić. W tym roku nie mamy zupełnie nowych kierunków na uniwersytecie. Wszystko wskazuje na to, że po prostu ta oferta, którą uniwersytet ma, jest kompletna w tym momencie. Z takiego założenia wychodziliście państwo jako władze uczelni, czy po prostu niektóre nawet pomysły na dany kierunek no, nie sprawdzają się do końca, bo ten rynek się analizuje przecież.
I jedno, i drugie. Oczywiście, no część kierunków, które nie cieszą się popularnością, Senat uczelni zawiesza czy wstrzymuje rekrutację. Z drugiej strony no 60 kierunków to i tak jest spora liczba, gdy mówimy o uczelniach wielkości Uniwersytetu Zielonogórskiego, więc myślę, że to jest też wystarczające.
No jest w czym wybierać, tak.
Dodatkowy element, no w tym roku po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna zmniejszyliśmy limit przyjęć. Zmniejszyliśmy około 20%. Podobnie czynią inne uczelnie.
20% na studia no, pierwszego, drugiego stopnia, ale trzeci stopień już mamy o 50%, tak?
Sumarycznie, tak. A tak, no to możemy porozmawiać. Studia doktoranckie W swoim założeniu one stały się zbyt masowe w odczuciu nie tylko profesorów, ale również ministerstwa, a powinny dotyczyć osób, które rzeczywiście chciałyby pomyśleć w przyszłości o pracy naukowej. Więc w przypadku studiów doktoranckich te limity zostały obniżone aż o 50%, o połowę.
No wielu młodych osób, jak kiedyś uważało, że magisterium jest pewnego rodzaju już wyróżnieniem, teraz w ten sposób traktują doktorat i uznają, że to jakby naturalna konsekwencja.
Znaczy, to by było akurat bardzo dobrze, tylko że wydaje mi się, że część tych młodych ludzi, którzy przychodzą na studia doktoranckie, przychodzi raczej z powodu takiego, że no, nie ma do końca pomysłu na siebie.
Mhm.
I te studia doktoranckie w niektórych przypadku dają jakiś efekt, że no, ci młodzi ludzie odnajdują i znajdują swoją drogę zawodową. Natomiast w przypadku wielu osób, no tak jak mówiłem, to jest przedłużenie młodości. Nie chciałbym, żeby tak było. Rzeczywiście chcielibyśmy wybierać tych najlepszych, którzy już w czasie studiów, no, na przykład są aktywnymi członkami kół naukowych, jeżdżą na konferencje, wygłaszają referaty, no czyli te podstawy pracy naukowej już mają za sobą.
Rokują po prostu. Ja wielokrotnie rozmawiałem z różnymi młodymi, no, czasami niekoniecznie młodymi, ale jednak świeżo upieczonymi doktorami, którzy przy okazji promocji doktorskich często z całą rodziną przychodzili zadowoleni byli, bo też mówili o tym, ile to jest dla nich wyrzeczeń. Czasami to są ludzie, którzy już założyli rodzinę i nie jest to taka prosta sprawa podzielić, nie wiem, obowiązek matki, żony i jeszcze dodatkowo doktoryzować się.
Tak, to na pewno. To na pewno. Tak, tylko że właśnie to te osoby, które są już na promocjach doktorskich, to są bardzo zresztą miłe uroczystości takie.
No i to są te wyróżniające się osoby, które...
Tak, no to są te osoby, <laughs> o które nam chodzi, tak? Natomiast w przypadku, to jest zjawisko raczej w skali ogólnopolskiej, nie tylko dotyczące Zielonej Góry. No ta zdawalność, czyli kończenie studiów obroną pracy doktorskiej, myślę, że w granicach 30% to już jest bardzo duży wynik.
A studia doktoranckie są płatne?
Nie, nie, nie. Studia doktoranckie są bezpłatne, to są studia stacjonarne. I tu się następny problem pojawia. W trakcie tych studiów bardzo wiele osób znajduje pracę, więc jeżeli jest to praca absorbująca, ośmiogodzinna przed południem, zajęcia są również przed południem, no to mają alternatywę albo zostawić te studia, albo iść na tok indywidualny.
No to pojawia się problem.
Tok indywidualny jest jakimś rozwiązaniem, no ale jeszcze pozostaje praca naukowa, więc myślę, że to ciężko pogodzić. I to, no, to jest akurat zjawisko naturalne, że w trakcie studiów ktoś stwierdził, że jednak nie da rady, albo że to w mniejszym stopniu go interesuje, znalazł bardzo ciekawą pracę.
Nie da rady na przykład.
Więc myślę, że to tutaj akurat Nie ma co wydziwiać, jest to
A jak jest ze studentami <clears throat> zagranicznymi w Zielonej Górze?
w porządku.
Bo systematycznie co roku jest grupa, często spora grupa studentów, no właściwie z najróżniejszych zakątków świata. Z Azji mnóstwo osób chociażby studiuje.
To znaczy, to są takie trzy grupy niejako. Jedna, która przyjeżdża w ramach programów Erasmus, no to wiadomo, w ramach porozumień, które mamy podpisane z kilkudziesięcioma uczelniami w całej Europie i nie tylko.
No ale tu wymiana też jest w dwie strony, tak? Należy o tym pamiętać.
Tak jest, tak jest. No oczywiście chcielibyśmy, żeby nasi studenci więcej jeździli. Natomiast druga grupa to są studenci, którzy przychodzą do nas z krajów Unii Europejskiej i oni studiują na zasadach tak jak studenci w Polsce, tyle że nie mają prawa ubiegać się o stypendia socjalne. I trzecia grupa to są ci spoza Unii. Tu mówię dość szeroko rozumiane osoby spoza Unii, bo tak jest, nasi wschodni sąsiedzi z Ukrainy i z Rosji czy Białorusi i grupa studentów z Wietnamu.
Tak, bo to zarówno sąsiedzi nasi z Ukrainy, tak?
Przy czym ci studenci z Wietnamu, z tego co ja obserwuję, no to dominują na kierunkach typu, tak jest, fizyka, no jeszcze biologia, ale są bardzo uzdolnieni artystycznie również studenci na Wydziale Artystycznym.
Ścisłych. I też niejednokrotnie pokazują owoce swojej pracy na uniwersytecie, różnego rodzaju wystawy.
Tak.
Można zobaczyć czasami zupełnie odbiegające jakby tematyką od tego, co robią studenci europejscy, tak? To specyfika.
No, w ubiegłym roku miałem okazję słuchać koncertu takiego kameralnego zespołu w znaczeniu składu i był doskonały gitarzysta Wietnamczyk właśnie.
Tak jak już wspomniał pan o koncercie, to o bachanaliach trochę porozmawiamy, bo one trwają przecież w mieście. Dzisiaj jeszcze studenci będą mogli być na koncercie wieczornym. No, bachanalia, standardowa impreza od lat odbywająca się, tak, cykliczna, taka, która odbywa się w całej Polsce. W tym roku formuła, miałem wrażenie, że odrobinę zmieniona, chociaż można by założyć, że to święto studenckie jest niemalże co roku takie same.
No tak, no to w tym roku po raz pierwszy parada bachanaliowa była wieczorem i w środku niejako tygodnia, nie na początku.
Była wieczorem, czy późnym popołudniem.
To znaczy na pewno ta parada, no, okazało się to słusznym pociągnięciem, bo myślę, że w granicach 300, może nawet więcej osób w tej paradzie uczestniczyło o godzinie 20, no to jest tutaj jakiś sukces organizatorów. Koncerty, które wczoraj się odbywały, dzisiaj, to są koncerty zespołów, które zostały wybrane przez studentów, ale nie tylko, bo na stronach internetowych czy na Facebooku można było, oczywiście każdy mógł głosować.
No każdy mógł głosować. Tak?
Ten dzisiejszy koncert Tak bardziej z myślą o mieszkańcach Zielonej Góry się będzie odbywać. Ja wiem, że mamy konkurencję w postaci meczu jednego czy drugiego i myślę, że... Ale te koncerty trwają gdzieś do 22, to, czy nawet trochę później, to spokojnie można po meczu przyjść jeszcze na koncert. Natomiast formuła samych imprez, no oczywiście są lata, gdzie takie imprezy właśnie jak Zjazd na byle czym się lepiej, no to jest natura kultury studenckiej.
Wychodzą lepiej, no i są lata, kiedy gorzej, tak. A to też czynnik ludzki po prostu, bo to zależy od tego, komu się chce, tak?
Oczywiście, oczywiście. Tak jest, tak jest. Są pomysły z wyborami Miss w jednym roku, te wybory się odbywają, w innym roku się nie odbywają. Ja cały czas czekam jeszcze na jakieś takie nowe pomysły ze strony parlamentu. Wydaje mi się, że ten potencjał kół naukowych jeszcze nie jest do końca wykorzystany. No, nie mówię tutaj, że akurat o pracy naukowej, bo nie chcielibyśmy Zielonogórzan w ten sposób, zwłaszcza że mamy w ten weekend Festiwal Nauki, w związku z tym można <laughs> tam tutaj też.
Oczywiście. Nauki. Chociaż Festiwal Nauki ma trochę nieszczęśliwy termin, nie da się ukryć, bo w międzyczasie jest piknik zdrowia, który odbywa się w Drzonkowie, wielki festyn lotniczy w Przylepie.
Tak.
Tych imprez będzie kumulacja, ale może to i dobrze, no, mieszkańcy będą mogli wybierać, tak?
Ale to z kolei ja jako zielonogórzanin się strasznie cieszę, że tyle się w mieście dzieje, więc to tutaj nie ma o czym mówić.
Cieszę, tak. Naturalnie. No i zapraszamy jak najbardziej wszystkich tych, którzy będą mieli ochotę wybrać się na przykład na Festiwal Nauki, a potem dzień później pobiec, czy w dniu festiwalu pobiec w biegu dla transplantacji.
No w szczytnym celu, tak, każdy dostanie medal.
Szczytny cel. <laughs> To tak jest teraz właściwie we wszystkich biegach, że dostajemy medal, natomiast to chyba nie ten medal się liczy, liczy się doskonała zabawa i jak podkreślają organizatorzy, można z powodzeniem przyjść z całą rodziną, nawet z małymi dzieciakami, bo one też mogą pobiec, liczy się frekwencja.
Oczywiście, że nie. Oczywiście. Tak jest.
Prorektor do spraw studenckich, profesor Wojciech Strzyżewski. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.